Witam Was bardzo serdecznie, a dzisiaj vlog. W końcu, bo narzekacie, że nic nie wrzucam i jest zastój. Dzisiaj będę mówić o tagach, ponieważ zauważyłam, że wielu użytkowników ma problem z określeniem, co to jest. Może z grubsza wyjaśnię, o co chodzi. A więc, jak możemy wyczytać na Wikipedii, kot mi pogryzł kartkę, wybaczcie. Tag, znacznik, w informatyce znak lub słowo kluczowe, przypisywane do określonego fragmentu informacji, np. tekstu lub pliku multimedialnego. Tagi są powszechnie stosowane w bazach danych oraz przy opisywaniu informacji tekstowej. Może wyjaśnię, o co mi chodzi. Będę mówić o filmikach, bo chodzi mi konkretnie o YouTube. Więc służy nam do katalogowania filmików. Więc kiedy zamieszczamy filmik, dodajemy na przykład swój nick, dodajemy słowa klucze, które ułatwią komuś znalezienie informacji na konkretny temat, na przykład w tym filmiku. Nasz filmik dzięki tagom będzie się wyświetlał podczas wyszukiwania konkretnej tej jednej frazy. Powiem tak, najbardziej wkurza mnie to, że niektórzy ludzie w tagach znaleźli dobry interes. Czemu interes? Ponieważ pomyśleli sobie tak, dopiszę sobie imię kogoś bardziej znanego ode mnie na YouTubie w tagach, jego nick. Będę miał więcej wyświetleń, subskrypcji, komentarzy, łapek w górę, tak, na pewno tak będzie, na pewno. No i bywa z tym różnie, ale ludzie tak czy inaczej to robią, żeby ich filmik w większej ilości miejscach się wyświetlał, co jest głupie. Ponieważ ostatnio zdarzyło mi się coś takiego, że przez przypadek wpadłem na filmik dotyczący Minecrafta, gdzie w tagach był mój nick. No i po obejrzeniu filmiku stwierdziłem, że tak naprawdę nic tam o mnie nie ma i czemu jest tam mój nick. Napisałem do autora filmiku i z prośbą o usunięcie mojego nicku z tagów. Oczywiście oczekiwałam, że odpowiedź będzie dobra, spoko, przepraszam, nie ma sprawy, okej, dobra, spoko. No natomiast zaczęła się dyskusja, że w tagach możemy umieszczać co chcemy, że on chciał sobie zwiększyć ilość wyświetleń, że chciałem po prostu mieć więcej wyświetleń i że chciałem po prostu. Przepraszam bardzo, ja poświęcam swój wolny czas, poświęcam mój wolny czas, którego mam mało, żeby coś tworzyć na YouTubie, żeby jakoś iść dalej w tym wszystkim, żeby zdobywać kolejnych widzów, żeby i tak dalej, i tak dalej. No, staram się iść naprzód cały czas, prawda? I nigdy w życiu nie wyobrażałabym sobie, żebym miała się w ten sposób promować, bo później nie ma tej takiej satysfakcji, że o, spoko, zrobiłem coś i wybiłem się, tak. Jeżeli powpisujesz i będziesz miał ileś tam tysięcy wyświetleń, to nie dziw się, bo tak naprawdę nikogo nie zainteresował twój filmik, tylko to, co miało w nim być. Mam nadzieję, że wam się podobało, jeżeli nie, to przykro mi. Ale dawajcie łapki w górę, w dół, komentujcie.
I żegnam Was, moi kochani, jak zwykle krótko, bo ja nie umiem mówić długo. I nie narzekajcie, że są krótkie te vlogi. I że nie mówię o sprawach poważnych, tylko tych błahych. Gadajcie tak, narzekajcie, narzekajcie, bo Polaczki muszą narzekać. Pytacie się, jak mój kotek ma na imię. Kocie, jak się zwiesz? A więc mój kot nazywa się Kiara. Wiem, że żadne z Was nie podało tej propozycji. Nie gryź mnie. Nie Atakuje mnie. Wiem, że nikt z Was nie podał tej propozycji, ale ponieważ ja uwielbiam Króla Lwa, to tak ją nazwałam. Tam w drugiej części tak się nazywała Kiara. Tak się nazywała Kiara. Więc dziękuję i zapraszam do... Pa.